Dzień dobry, witamy na Retro Rodzinka. Kolejnym filmiku. Patrzcie, co zrobiliśmy.
To jest
Kamerzysta, pokazuj. To na dole jest mój domek.
Tu jest policja, mieszkańcy. Tu są rzeczy, z których budowaliśmy te miasto.
Teraz proszę,
Tu mamy szpital. Tu mamy ciuchcię, która przewozi chorych. Tu mamy ambulans, amongusy i w ogóle.
wejdź na łóżko.
Tu mamy te rzeczy różne tam do tych.
A u góry? U góry obok ściany
Tu mamy operację.
operacji tam są.
Tu mamy salon samochodowy. Mamy różne auta, na przykład tu są najlepsze auta. Tu mamy dostawczak.
Nawet popcorn.
Tu mamy prezydenta. O, tu jest prezydent. Tu jest jego żona. Tu ma różne rzeczy. O, tu są jego auta, jego ochroniarze. I tu ma samolot, UFO, auto tego oto ziomka, o. I tu ma jakąś kapsułę i samolot kolejny. No i tu mamy sklep spożywczy. Tu mamy różne rzeczy. Mamy tutaj frytki, tam różne tam naleśniki, frytki.
Pokaż teraz twój dom.
I tu mamy mój dom. O. Taki fajny domek, mam skateboarda. No i tu mamy policję znowu. Tu mamy jego dom. Ciuchcia tu jest do ludzi.
Co to budujemy? Ulepszymy sklep i to budujemy większy ten, nie?
Tu jest mój ludzik.
Szpital. Musimy to budować trochę, nie?
Tu mamy różne rzeczy. No i jeszcze raz obejrzę. Jeszcze raz obejrzę.
I to jest koniec. Chwilkę. Ostatnie pokazywanie.
Dziękujemy za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie.
Następnego odcinka.